Tak korzystając z okazji, o, sobie tutaj klapnę, bo wiek już nie pozwala za długo stać. Chciałbym Ci pokazać urządzonko. Czy ktoś wie, co to jest za urządzenie? Mamy dwie blaszki. I teraz tak, jeżeli my te blaszki chcemy zespawać, to możemy je zespawać do siebie bezpośrednio, albo możemy zrobić zakładkę. Ale nie możemy zrobić zakładki tak jak jest, ponieważ tutaj mamy taki schodek wtedy. I takie urządzenie ma dwie funkcje. Kosztuje około, nie wiem, na polskie 200 zł i robi, tak jak masz tutaj wzorek, on robi taki schodek. Ale że to jest bardzo mozolne i to idzie jak krew z nosa, ale idzie. Czekajcie, bo teraz tak, jeżeli to urządzonko obrócimy, to z drugiej strony nam robi dziurki. Ale też to idzie ciężko. Po co te dziurki? Po to, że właśnie jak się spawa, to wspawuje się tutaj w dziurkę, no i to się trzyma. I wtedy jak się zeszlifuje, to powierzchnia tutaj jest gładka, a spaw jest w środku i jest wszystko ok. Ale że technika idzie do przodu, to zamiast tego, bo wyobraźcie sobie tym robić, spawać błotnik na przykład na całej długości 1,5 metra i to ściskać, to wierzcie mi, ręce chcą odpaść. Dlatego ktoś mądry, pewnie z Kośnooki, wymyślił takie urządzenie. To jest to samo co to, tylko z taką różnicą, że to jest pneumatyczne. I to się obsługuje. Oczywiście do tego trzeba mieć kompresor, ale to się obsługuje palcem. Taka jest różnica. Postaram się pokazać, jak to, nie wiem, jak to będzie widać, ale tak to się odbywa. I się przesuwa.
Zobacz, jak to szybko idzie i schodek mamy gotowy. I wtedy, jak jest taki schodek, nakładamy blaszkę na blaszkę. Zostawiamy sobie tutaj, o, zobacz, widzisz? To się pokrywa wtedy tu. No, tak o. Widzisz, to ma wtedy płaską powierzchnię. Zostawiamy sobie tutaj milimetr, dosłownie dwa odstępu na spaw. Albo ewentualnie możemy, tutaj już nic nie trzeba obracać, zrobić tutaj sobie dziurki. Zobaczcie, jak to szybko idzie paluszkiem. Jeżeli tutaj przyłożymy, to wtedy spaw, najlepiej jeszcze jakbyśmy sobie posmarowali to pastą taką miedzianą, która się topi pod wpływem temperatury i wtedy robiąc tutaj punkty, mamy bardzo mocny spaw, pod spodem mamy pastę miedzianą, to nam się fajnie topi, nie mamy rdzy pod spodem, bo miedź nie rdzewieje, a tu mamy płaską powierzchnię. I wtedy musimy nałożyć naprawdę tylko minimalną warstwę szpachli albo cyny. Jest element naprawiony fachowo, bardzo fachowo bym nawet powiedział. Tyle, co mam do powiedzenia. Dzięki za obejrzenie tego króciutkiego filmu. Mam nadzieję, że Ci się podobał taki instruktaż mały. Coś tam do głowy weszło, coś nowego. Podobało się? Łapka w górę. Na dole masz subskrybuj, jeżeli nie chcesz przegapić następnych odcinków. I to wszystko. A ja się biorę za robotę. A wyciągnąłem to urządzenie, bo będę sobie te progi, dziurki robił i tak dalej i spawał to wszystko teraz. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!